Cześć! Nazywam się Agnieszka Korpal, jestem zawodniczką Trail Teamu. Na co dzień pracuję w sklepie Podróżnika, gdzie sprzedaję między innymi sprzęt do narciarstwa biegowego. Dziś słów kilka na temat butów. Podpowiem Wam, jakie najlepiej dobrać, żeby pasowały do wiązań. Jeśli wybieramy sprzęt od początku, najlepiej najpierw dobrać wygodne buty, a dopiero potem wiązanie. Najważniejsze jest to, żeby but pasował do wiązania. But N N N-owy będzie pasował do wiązania N N N, a but S N S-owy do wiązania S N S. Każdy but przeznaczony jest do określonego stylu jazdy. Ten but, który tutaj widzicie, to but backcountry'owy. Jest troszeczkę wyższy, wykonany z twardszych materiałów, bardziej stabilny, a przede wszystkim ma szerszą oś. Buty do jazdy rekreacyjnej stylem klasycznym, na przykład taki jak ten, będą nieco niższe, bez stabilizacji pięty. Z kolei buty bardziej sportowe, szybsze, będą miały lepiej ustabilizowaną piętę, będą nieco wyższe i będzie się szybciej na nich biegać. To by było na tyle. Do zobaczenia na trasie.